Przez remont gula? Czego ci trzeba?
Ewakuacji!
Wybór i pomoc w komfort cię doprowadzą do
Satysfakcji!
Marta, podłoga zdarta, już nie odmłodzi jej.
Pielęgnacja!
Parkiet, a może panel? Komfort to pełna
Satysfakcja!
Wanda, w łazience skandal, tu zasługuje na
Renowację!
Janka, zazdrości kafli, z komfortem czujesz
Satysfakcję!
Anna, ta stara wanna może być źródłem
Kompromitacji!
Anna, przebieraj w wannach w komforcie pełnym.
Satysfakcji!
W komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie. Największy wybór. Satysfakcja. Nina, blat nie wytrzyma, nie jest gotowy na
Taką akcję!
Kuchnię znajdziesz w komforcie i wnet nasycisz
Satysfakcję!
Hanna, kran to fontanna w twojej łazience.
Zbędna atrakcja.
Z kranów komfort jest znany, płynie z nich czysta
Satysfakcja!
Ala, coś tu się wala, już nie ogarniasz
Swoich kreacji!
Szafa, prosto z komfortu, zapewni pełnię
Satysfakcji!
Magda, klamka zapadła, wejść do łazienki to
Akrobacja!
Drzwi są przecież w komforcie, gdy je otworzysz.
Satysfakcja!
W komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie. Największy wybór. Satysfakcja.